Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Isander, a to kolejny materiał z gry Evolve. Tym razem zagramy sobie jako support, z tego co widzę. Możemy sobie wybrać, oczywiście wybiorę tą opcję, żeby dalej skakać. To jest dla nas bardziej tutaj, myślę, potrzebne. Będziemy biegać z tą zwierzaczkiem chyba, tak? Z tego co rozumiem. Jako support jesteśmy właśnie to chyba tą panią tutaj z takimi nastraszonymi włosami.
Maggie is the trapper. She hunts down and traps the monster.
Dokładnie, jesteśmy myśliwym.
The strength of the trapper class is the ability to contain the monster and force the fight. Deploying the mobile arena is critical to your team's success. Hold the equip button to take the mobile arena down. The machine pistol has a wide spread, but deals significant damage in a firefight. Harpoon traps can be placed on the ground to limit a monster's mobility, allowing teammates to deal extra damage and escape from danger.
Nie będę wam tutaj przeszkadzał podczas tego, możecie sobie obejrzeć w spokoju, jak to wygląda ten filmik.
Daisy, the pet trapjaw, sniffs out the monster and its tracks, leading the team to combat more quickly. She will also try to revive incapped players.
Z tego co rozumiem, ten stwór tak samo może coś tutaj jakby, nie wiem, podnosić, jeżeli ktoś padnie.
Stay together, fight together,
I zaczynamy, jak widzicie. Wcielamy się już w rolę. Zobaczymy, jaki tutaj będziemy mieli interfejs. Co takiego tu mamy? Po trójeczku mamy coś związanego z tą bestią. Jedynka broń. Czwórka to jest zamknięcie Goliata. A dwójka kolejna broń. A więc schodzimy na dół. No i jesteśmy. Okej. Nasz stwór już tutaj widzę tropi. Tak wygląda ten ogień. Goliat wszedł gdzieś tu na górę. I gdzieś chyba poszedł gdzieś indziej, tak? Dobrze idziemy? A czemu niby tutaj mamy iść? Dobrze poszedłem? Nie, dobrze idziemy cały czas. Tam jest Goliat, widzę go.
One sedated monster coming up.
Muszę pamiętać, żeby go zamknąć, jak tylko go dogonimy. To jest dosyć ważne. To jedyny sposób, żeby go ubić.
Traps ready.
Tam wlazł na górę. O, lercia.
Steamodon! Try not to spook.
Ups, ledwo co, ale się udało. Ten nasz stwór, widzę, się wspina tu na górę. Gdzie jest ten Goliat? Ucieka nam.
Target marked!
Już go tam widzimy. Nie jest tak strasznie daleko. Dalej.
Okay, on the trank gun.
Rzuciliśmy osłonkę. Teraz tak łatwo stąd nie wyjdziesz.
Trap ready. Stand by. Okay, back on the med gun.
Troszeczkę porozstawiamy tutaj tych min. Niedużo mu zostało życia. On chce się, widzę, wydostać. To nie będzie dla niego takie łatwe, bo go uwięziliśmy pięknie. Musimy strzelać mu w te punkty, które właśnie tu są podświetlane. Wow, wow, wow. Odsuńmy się lepiej. Widzę, że nas namierzył. I w ogon nawet możemy mu strzelać. A to chyba akurat nie jest dobry punkt. Wow, wow, wow. No i wygląda na to, że udało nam się wygrać. To oto pierwsze starcie. Myślę, że rozegramy sobie jeszcze jedną partyjkę, bo naprawdę to było szybkie. Zobaczycie przy okazji, jak wygląda tutaj ekrany ładowania i tak dalej. Nie chodzi mi konkretnie o ekrany ładowania, tylko właśnie o tutaj, jak dostajemy punktację za określone rzeczy. Oczywiście możemy sobie przejść od razu dalej. Tu jest wszystko ok. Select. OK. I za 6 sekund 5, 4, 3 powinniśmy przejść dalej. Tutaj macie teraz pokazane, jak wyglądała akcja, jeżeli chodzi o całą właśnie rozgrywkę. Po kolei, gdzie były starcia i tak dalej, jak poruszaliśmy się po całej mapie. Kto miał jaki poziom życia, jaki poziom życia miał potwór.
Myślę, że bardzo fajnie to twórcy tutaj zrobili. Możemy wybrać rolę jako support. Może spróbujmy tym razem... Nie, medykiem nie chcę być. Może jako trapper. W ten sposób może troszeczkę sobie zmienimy. Już nie jestem pewien, czy teraz nie byliśmy traperem. Czy byliśmy supportem. Nie spojrzałem na to. Cholercia. No, sami zobaczycie zresztą. Ja pewnie coś pominąłem jak zwykle. Musimy teraz czekać, aż po prostu wszyscy gracze zdecydują się na dalszą grę. Teraz po prostu sprawdzę, czy wszyscy są wyciszeni. Jest taka opcja tutaj, że oczywiście możemy rozmawiać z czatu przez grę, tak? Z voice chata, ale równie dobrze możemy tych graczy wszystkich wyciszyć. W moim przypadku jednak wyciszenie jest lepsze. Może znajomymi bym grał, tak? Wtedy jasne, że chciałbym ich słyszeć. I nagrywać oczywiście. Zobaczmy, czy teraz wszystko powinno pójść dobrze. Załaduje nam się kolejna potyczka? Tak, dokładnie. Jeżeli będą trwały zbyt długo te ekrany ładowania, to oczywiście to powycinam i zmontuję w całość, tak żeby troszeczkę krócej to wszystko było. No i tak jak widzicie, będziemy mogli rozegrać kolejnego stage'a. Znowu jesteśmy tą Maggie. Coś możemy wybrać innego? Chyba jeszcze nie bardzo. Czyli wybierzemy te same perki, które mieliśmy. Nie ma sensu tutaj nic zmieniać. Minutę 30 do rozpoczęcia jest, chyba że gracze wcześniej się załadują, tak? Nie jestem pewien właśnie, czy to jest ekran ładowania, czy to jest latencji. Tu widzę, że jeden gracz chyba ma mikrofon, ale go wyciszymy. Coś tak jakby tu nie działa z tym wyciszeniem. Powinien tu się przekreślić ten mikrofonik. No ale może nie będzie mówił zbyt dużo, miejmy nadzieję, że nie.
Niestety, ale ktoś jeszcze tutaj nie wybrał swojego perka, tak, w dodatku. I musimy na niego czekać. Ma jeszcze na to 16 sekund. Myślę, że to będzie już taki drugi meczyk i to będzie ostatni meczyk dzisiaj. Te dwa umieszczę. I to będzie ok, jeżeli chodzi o tę grę. Może jeszcze jakiś jeden filmik się pokaże tylko z tej alfy. Myślę, że to i tak dosyć dobrze pokazuje grę i możecie sami wybrać, czy będzie ją warto kupić w dniu premiery, czy też nie. Powiem wam szczerze, że jak na razie gra mi się bardzo podoba, jest w niej bardzo dużo akcji i w ogóle to polowanie na stwory przypomina mi pewną grę, mianowicie Giants Citizen Kabuto. Chyba tak się nazywała ta gra, z tego co pamiętam, tylko tam można było rozwijać swoją bazę jeszcze. I też był motyw właśnie ze stworem i jednym takim dużym, właśnie tytułowym Giantsem, tak, gigantem, na którego się polowało. W zasadzie to każdy się zwalczał, z tego co pamiętam. Były różne rasy chatom do wyboru, jacyś tacy marines, tacy truperzy. Już nie pamiętam dokładnie kto jeszcze. Takie chyba wodne stwory jakieś. Ale bardzo mi właśnie koncepcja tej gry przypomina Giant Citizen of Kabuto czy Citizen Kabuto. No i zaczynamy. Kolejne przygotowania do desantu. Powiem wam, że gra naprawdę bardzo dobrze chodzi, żadnych przycinek nie ma, jest świetnie zoptymalizowana. Ja mam dosyć mocny sprzęt, wiem o tym, ale no też jeszcze nagrywam, tak? To zżera naprawdę ogromne zasoby, jeżeli chodzi o komputer. Z tej strony mamy stwora. Widzimy, że tam spłoszył. Tam jest, tam skacze. Daisy już go tam goni. Więc chodźmy za nią. Tu gdzieś tędy pobiegł.
Avoid the bird's shot!
I have rare creature here.
Ubijmy lepiej tego stwora. Wow, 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 wow.
Pięknie. Troszeczkę nam uciekł teraz. Wow, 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 wow. Co tu tak wali? To ten jeden z naszych takie coś użył?
You got a boost!
Podleczymy się trochę. Dobrze, ten medyk wie, co robi. Gdzie on jest, ten stwór? Gdzie on nam uciekł?
Got trouble. Stage 2.
Aha, ewoluował.
You got a boost!
Do drugiego poziomu już niestety. Jest tam.
Target identified. I'm on the med gun.
Jest na drugim poziomie. Co jest dla nas niezbyt dobrym wyjściem. Puścimy Shielda, żeby nam nie uciekł. Troszeczkę tych min tutaj rozstawimy.
Hated monster coming up.
I go ustrzelmy.
Tide you over.
Te słabe punkty musimy w niego pakować. Wow, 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 wow. Teraz na nas się wziął. Już praktycznie leżymy. Lepiej się odsuńmy. Jak najdalej się da. Widzę, że mamy naprawdę dobry support w postaci medyka, który nas bardzo ładnie leczy. Pakujmy w niego, ile się da. Najważniejsze to nie stać w grupie, bo on ma sporo tych ataków obszarowych. No i niestety nasza tarcza, w której go złapaliśmy, te pole siłowe, już zgasło, jak widzicie, i znowu musimy go ścigać. No niestety nie wejdę tam teraz. Dobrze, udało się. Oni są wszyscy gdzieś tam. A gdzie jest stwór? Daisy tam się z nami... Tam się z kimś tłucze.
Cały czas go słyszę, ale nie widzę. Gdzie on jest? Tam na górze?
I'm on the med good!
Dokładnie, jest tam. Ubijmy go już. No i dokładnie. Przysłużyliśmy się jeszcze na sam koniec do <laughs> ubicia stwora. I tak oto kończymy już ten materiał dwoma zwycięstwami w postaci dwukrotnie ubitego Goliata. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak widzicie, zdobyłem jeszcze tutaj trzeci poziom, ale to już jest wszystko na dziś. Do zobaczenia. Cześć!